Cześć ogrodnicy, z tej strony Jarek Sławek ze sklepu Floks.pl. Od 20 lat pomagam moim klientom rozwiązywać trudne ogrodnicze problemy, a w dzisiejszym nagraniu skupimy się na obornikach. Obserwując ceny nawozów mineralnych na półkach sklepowych, można dojść do wniosku, że przyszły sezon stanie pod ogromnym znakiem zapytania, jeśli chodzi o nawożenie roślin warzywnych, szczególnie w małych ogrodach. Patrząc na cenniki, to worek opakowania nawozu 25-kilogramowego może kosztować nawet 250 zł. Myślę, że nie każdego będzie stać, żeby kupić taki nawóz, dlatego postanowiłem dla Was nagrać film, który będzie w pewnym sensie pomocą i rozwiązaniem. W tym nagraniu skupimy się na nawozach naturalnych pochodzenia organicznego, które od wielu lat występują i są bardzo często używane w rolnictwie. I takimi nawozami są różnego rodzaju oborniki. Jeśli pytacie, czym w ogóle jest obornik, to sprawa jest bardzo prosta, ponieważ są to odchody zarówno stałe, jak i płynne zwierząt wymieszane ze ściółką. I do wyboru mamy różne oborniki, a za moment przedstawię Wam rodzaje najpopularniejszych nawozów, które możecie stosować w Waszych ogrodach. Co warto wiedzieć, taki obornik jest nawozem długodziałającym i nie działa tylko 3 czy 6 miesięcy, ale jego działanie następcze, czyli od momentu wysypania obornika na glebę, trwa nawet 3 do 4 lat. Także jest to bardzo dobry nawóz, który możecie stosować w dłuższej perspektywie. Wybierając obornik granulowany, mamy do dyspozycji dwa rodzaje. Pierwszym jest obornik żywy, taki, który pochodzi od rolnika ze stajni, a drugi to obornik granulowany, który możecie kupić na przykład w sklepie ogrodniczym. Jest pewien problem, jeśli chodzi o te oborniki żywe, ponieważ na glebę warto wysypać obornik, który został nieco przefermentowany. Nie taki prosto ze stajni, ale też trudno ocenić jego skład, ponieważ sam skład obornika w dużej mierze zależy od kilku czynników. Pierwszym na przykład może być sposób przechowywania tego obornika, drugim to to, z jakiego zwierzęcia pochodzi ten obornik, a trzecim czynnikiem może być na przykład to, czym były karmione zwierzęta. I to wszystko wpływa na zawartość substancji mineralnych, mikro, makroelementów i obornik obornikowi nierówny. A myślę, że alternatywą mogą być oborniki granulowane, które możecie kupić w sklepach ogrodniczych i moim zdaniem ich zaletą jest prostota użytkowania, ponieważ wystarczy rozsypać je na glebę, a oprócz samej prostoty użytkowania to też w miarę stały skład, także tutaj nie będzie ryzyka przenawożenia. W sklepach ogrodniczych mamy do dyspozycji oborniki z różnych zwierząt. Te najczęściej spotykane to obornik owczy, obornik koński, obornik kurzy oraz obornik bydlęcy.
Omówmy skład i zastosowanie tych czterech oborników. I na pierwszy ogień pójdzie obornik owczy. Jest to obornik, który jest polecany na gleby próchnicze, a szczególnie w przypadku upraw takich jak ogórki, trawniki czy nawet kwiaty balkonowe. W tym oborniku znajdziecie około 1,4% azotu, 1% fosforu oraz 1,2% potasu. Oczywiście tutaj należy również dodać do tego mikroelementy oraz zawartość masy organicznej. A oto obornik koński, który idealnie sprawdza się w uprawach roślin okopowych, takich jak ziemniaki, marchewka, seler czy buraki. Idealnie sprawdza się na glebach mokrych, gliniastych. Sprawia, że ta gleba staje się cieplejsza, bardziej przepuszczalna, a w swoim składzie oprócz masy organicznej zawiera 1,7% azotu, 2% fosforu oraz 1,7% potasu. I w naszym porównaniu powoli dochodzimy już do tych bardziej popularnych oborników. I teraz pojawia nam się na liście obornik kurzy, który stosowany jest praktycznie na każdą glebę. Zawiera bardzo dużo azotu, także z tym obornikiem musicie trochę uważać, żeby nie przenawozić roślin. Warto go stosować na przykład wczesną wiosną pod uprawy takich roślin jak szpinak, cebula, rośliny kapustne czy pomidory. To są rośliny, które mają bardzo duże wymagania, jeśli chodzi o glebę oraz składniki pokarmowe, także takim obornikiem można śmiało nawozić tego typu warzywa. Jeśli chodzi o skład takiego granulowanego obornika, to w jego składzie znajdziecie 3% azotu, 2,3 fosforu oraz 2% potasu. A oto obornik bydlęcy. Jeden z chyba najbardziej popularnych oborników stosowanych w ogrodnictwie i rolnictwie. W jego składzie znajdziecie 2,8% azotu, 2,8% fosforu oraz 2% potasu. Jest to najpopularniejszy obornik, który może być śmiało stosowany pod rośliny, które mają bardzo duże wymagania, jeśli chodzi o zasobność gleby oraz składniki pokarmowe. A mowa tutaj o takich roślinach jak na przykład ogórki, papryka, pomidory. Możecie go również stosować pod drzewka owocowe, kwiaty i rośliny balkonowe. Jest to najbardziej wszechstronny obornik. Może być stosowany zarówno jesienią, po plonach, albo na przykład wczesną wiosną. W zasadzie każdy z tych oborników, które tutaj omówiłem, można stosować od marca do końca października.
Przygotowując glebę pod przyszłoroczne zasiewy, musicie wiedzieć, że zachodzi pewna kolizja w przypadku stosowania oborników oraz wapna. Te dwa składniki się wykluczają. Nigdy nie stosuje się wapna wraz z obornikiem. Możecie zapytać dlaczego, bo logicznie myśląc, te dwa składniki mogą świetnie wzmacniać glebę. Ale nie. Stosując wapno po oborniku zachodzi pewna reakcja chemiczna. Azot w formie amonowej zawarty w próchnicy obornika przekształca się w amoniak, który szybko uwalnia się do atmosfery. Wapno przyspiesza rozkład materii organicznej, która została wprowadzona wraz z obornikiem. No dobrze, ale w takim razie kiedy warto zastosować wapno po oborniku? I tutaj przyda Wam się kwasomierz glebowy. Rozważając to, czy w danym roku zastosować wapno czy obornik, sprawdźcie pH swojej gleby. Jeśli pH jest niższe niż 6,5, wtedy nasypcie wapna. Jeśli jest wyższe, możecie śmiało dawać obornik. Stosując wapno jednego roku, następnego roku zastosujcie obornik. To tyle w dzisiejszym nagraniu. Mam nadzieję, że ten film okazał się dla Was pomocny i teraz już będziecie wiedzieli, jakie są zalety oborników i jak należy je stosować. Myślę, że to jest świetna alternatywa dla nawozów mineralnych i bez problemu będziecie mogli zastosować tego typu nawóz na swoją glebę. Zapraszam Was do obejrzenia kolejnych filmów na naszym kanale. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.